Gospodarzem turnieju było Liceum Norwida, sala lustrzana zapełniona po brzegi, co może świadczyć o dużym zainteresowaniu historią naszego miasta.
Druga edycja podsumowująca roczną pracę w edukacji regionalnej w częstochowskich szkołach. W szóstych klasach dzięki Urzędowi Miasta realizujemy my jako historycy treści związane z edukacją regionalną, czyli właśnie historią Częstochowy i regionu.
Konkurs składał się z trzech etapów. W finale wzięło udział dziesięć trzyosobowych drużyn.
Niektóre pytania były łatwe, które, na które od razu znaliśmy odpowiedź, a niektóre były, a niektóre pytania były takie, że musieliśmy trochę pomyśleć nad nimi.
No, ja lubię historię, lubię się uczyć historii, ciekawi mnie.
Najbardziej z historii myślę, że lubię średniowiecze, może y, jakaś starożytność.
No, historia ogólnie jest ciekawa, mnie bardzo ciekawią takie tematy, aczkolwiek no, te pytania były dosyć trudne.
Pracę uczniów w trakcie poczęstunków w iście ekspresowym tempie sprawdzało to szacowne jury.
Jesteśmy pod wrażeniem przygotowania uczniów. Oczywiście prace są zróżnicowane, w końcu mamy pracę z wszystkich szkół, niemalże wszystkich szkół podstawowych naszego miasta, natomiast są prace, które można powiedzieć wybitne. Są prace na średnim poziomie, natomiast trzeba zaznaczyć to, że to są uczniowie klas szóstych, a materiał dotyczy przekroju całej historii naszego miasta od starożytności, od odkryć archeologicznych aż po wiek dwudziesty pierwszy włącznie, a więc i praca nauczycieli, i praca uczniów włożona w nasze dzisiejsze spotkanie naprawdę budzi szacunek.
A czy członkowie jury, którzy posiłkowali się gotowymi odpowiedziami, mieliby kłopot z jakimś pytaniem?
Tak, na szczęście mamy tutaj ściągawkę, ponieważ musimy się wspólnie naradzać. Niektóre pytania albo nie wyczerpują w pełni tego, co powinno być udzielone, ewentualnie no, musimy się wzajemnie wspierać, konsultować, a żeby nikogo nie skrzywdzić, taka jest nasza rola.
Można powiedzieć chwała tym uczniom, którzy przy jednej godzinie tygodniowo posiedli ogromną wiedzę historyczną.
Mamy jedną godzinę tygodniowo przyznaną faktycznie na edukację regionalną, niemniej jednak przygotowując się w zeszłym roku do otwarcia tej edukacji, przygotowaliśmy pewien rys, który mogą realizować nauczyciele. Jest to oczywiście bardzo taki ogólny scenariusz tych wszystkich zajęć, które mogą się odbyć na zajęciach edukacji regionalnej. Zostawiamy tutaj też wolną rękę nauczycielom, że mogą iść z dzieciakami na wycieczki historyczne i wtedy jak gdyby z bliska pokazać im, jak wygląda to nasze miasto i, i poznać tą historię Częstochowy.
A ten ogromny puchar prezydenta miasta Częstochowy trafił do rąk drużyny ze szkoły podstawowej numer czterdzieści dwa. Drugie miejsce zajęli uczniowie z S P piętnaście, trzecie z S P trzydzieści osiem.
Ten konkurs, ten turniej właściwie jest po to chyba, żeby pokazać, że to nasze miasto jest pięknym miastem, ma piękną, bogatą historię, wspaniałych ludzi, którzy tworzą tą historię i mam nadzieję, że właśnie to jest ten powód taki, dla którego warto tą historię Częstochowy znać.